Cześć, witam Cię w trzecim odcinku z serii Debugowanie. W tym odcinku pokażę Ci, jak możesz debugować TypeScript za pomocą edytora kodu Visual Studio Code. A więc zaczynajmy. W pierwszym przykładzie posłużę się kodem z serwera z wcześniejszego odcinka. Przejdźmy zatem do pliku main kropka T S. Jak widzisz, jest to ten sam kod. Został on jedynie wzbogacony o typy i interfejsy. Przejdźmy do naszego pliku package kropka json. Jak widzisz, mam tutaj zdefiniowanych kilka komend, które teraz omówię, tak żeby było Ci je łatwo zrozumieć. Pierwszą komendą jest komenda build, która służy za kompilowanie naszych plików TypeScriptowych na kod JavaScript. Używam tutaj biblioteki rimraf, która usuwa mi folder dist, który powstaje po buildzie. W ten sposób nie nadpiszemy żadnego pliku. Następnie po usunięciu folderu wywołana jest komenda TypeScript z flagą P, dzięki której możemy wskazać na nasz config, który ma zostać użyty podczas builda. Drugą komendą jest komenda start. Używam tutaj biblioteki T S node, dzięki której mogę odpalić kod TypeScriptowy bez jego kompilacji. Kolejną komendą jest komenda start dev. Używam tutaj biblioteki TypeScript Watch, która umożliwia mi śledzenie zmian, jakie zachodzą w plikach TypeScriptowych, tak żeby nasz serwer został uruchomiony poprawnie. Tak jak we wcześniejszym przypadku, używamy tutaj flagi P, która umożliwia nam wskazanie na nasz config, który ma zostać użyty podczas kompilacji. Dodatkowo mamy tutaj flagę onSuccess, która uruchamia komendę node dist main kropka J S za każdym razem, kiedy nasza kompilacja przebiegnie pomyślnie. Następnie mamy komendę start debug. Tak jak wcześniej używamy tutaj biblioteki TypeScript Watch, która umożliwia nam śledzenie zmian, podajemy nasz config, a następnie używamy flagi onSuccess, która odpala nam komendę node dist main kropka J S, czyli taką samą jak we wcześniejszym przypadku. Jedyną różnicą tutaj jest to, że podajemy flagę inspect, która umożliwia nam debugowanie. Ostatnią już komendą jest komenda start prod. Umożliwia ona odpalenie naszego serwera po jego wcześniejszej kompilacji. Przejdźmy teraz do naszego konfigu. Nie będę tutaj zagłębiał się w szczegóły, ponieważ nie to jest tematem tego odcinka. Możesz po prostu skopiować sobie ten config i wszystko będzie działać. Teraz omówię tylko najważniejsze rzeczy. Jedną z ważniejszych rzeczy jest outdir, która wskazuje na folder, w którym będą znajdować się nasze pliki po kompilacji. Następną właściwością jest base U R L, która pomaga nam przy nierelatywnych ścieżkach. Ważną rzeczą jest również exclude. Wskazujemy tutaj, że chcemy wykluczyć nasz folder node modules oraz folder dist. Przejdźmy teraz do pliku tsconfig build kropka json. Jak widzisz, dziedziczymy tutaj po pliku tsconfig, jednak nadpisujemy właściwość exclude, w której wyłączamy node modules, folder test, folder dist oraz nasze pliki testowe, których nie chcemy kompilować, ponieważ nie są one potrzebne na produkcji. Przejdźmy zatem do tego, jak możemy zdebugować nasz kod. Wróćmy do pliku package kropka json. Jak mogłeś zauważyć, żeby móc zdebugować nasz kod, musimy użyć komendy start debug. Otwórzmy zatem naszą konsolę za pomocą skrótu klawiszowego Ctrl plus tylda, a następnie wpiszmy komendę N P M run start debug.
Jak możesz zauważyć, nasz serwer został pomyślnie odpalony. Tak jak Ci pokazałem we wcześniejszym filmie, z pomocą flagi inspect możemy dołączyć nasz debugger. W tym wypadku został wystawiony port dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć. Nasz serwer działa na porcie trzy tysiące. Przejdźmy teraz do przeglądarki i sprawdźmy, czy nasz serwer jest odpalony. Jak widzisz, lista naszych użytkowników została wczytana, więc wszystko działa. Wróćmy zatem do naszego edytora kodu. Teraz, żeby móc debugować kod w naszym edytorze kodu, musimy dodać odpowiednią konfigurację. Przejdźmy zatem do zakładki Debug. Następnie rozwijmy nasze menu i kliknijmy Add Configuration. Wybierzmy tutaj Node kropka J S, kliknijmy przycisk Add Configuration i dodajmy naszą konfigurację. W moim przypadku będzie to Node kropka J S Attach. Możesz również użyć konfiguracji Node kropka J S Attach to Process by I D. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat tych konfiguracji, zapraszam Cię do obejrzenia mojego poprzedniego odcinka, w których je szczegółowo omówiłem. Użyjmy zatem konfiguracji Node kropka J S Attach. Warto pamiętać, że nasza właściwość port musi się zgadzać z portem, który wystawia nasz debugger. W moim przypadku port jest poprawny, ponieważ nasz debugger nasłuchuje na porcie dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć. Zapiszmy zatem naszą konfigurację za pomocą skrótu klawiszowego kontrol S. Wybierzmy ją z listy, a następnie odpalmy nasz debugger. Jak widzisz, nasz debugger został poprawnie dołączony. Przejdźmy zatem do naszego pliku main kropka T S i sprawdźmy, czy wszystko działa. Dodajmy sobie jakiś breakpoint. W moim przypadku będzie to breakpoint w linii trzydziestej pierwszej. Przejdźmy teraz do naszej przeglądarki, odświeżmy naszą stronę. Jak widzisz, nasza przeglądarka cały czas nasłuchuje na response, ponieważ nasz kod został zatrzymany. Wróćmy do naszego edytora kodu. Jak widzisz, linia trzydziesta pierwsza została podświetlona, ponieważ w tej linii został zatrzymany nasz kod, a więc nasz debugger jest podpięty poprawnie. Teraz pokażę Ci, jak możesz zdebugować kod po kompilacji, ponieważ przeglądarki nie obsługują kodu TypeScript, więc żeby nasz kod mógł zostać wykonany, musi on zostać przekompilowany na poprawny kod JavaScript. Tak jak wcześniej, mamy tutaj plik package kropka json. Jedyną komendą w tym pliku jest komenda build. Tak jak we wcześniejszym przypadku, komenda build usuwa nasz folder dist, który powstaje po kompilacji, oraz za pomocą TypeScript kompiluje nasz kod przy użyciu tsconfig build kropka json. Nasz plik tsconfig niczym się nie różni. W tym wypadku warto pamiętać, że w naszym pliku tsconfig source map musi mieć wartość true. Dzięki niej możliwe jest debugowanie naszego kodu po kompilacji, ponieważ dzięki niej mamy powiązanie z naszym kodem JavaScript oraz z naszym kodem TypeScript. Teraz przejdźmy do naszego pliku main kropka T S. Jak widzisz, jest to kod, który użyłem w dwóch poprzednich odcinkach. Został on jedynie wzbogacony o kilka typów i interfejsów. Przejdźmy do pliku index kropka H T M L. Jak możesz zauważyć, index kropka H T M L ładuje plik, który znajduje się w folderze dist. Aby nasz plik tam się znalazł, musimy go przekompilować. Przejdźmy zatem do naszej konsoli za pomocą skrótu klawiszowego kontrol plus tylda, a następnie użyjmy komendy N P M run build.
Jak widzisz, nasze pliki zostały przekompilowane. Został utworzony tutaj folder dist, w którym znajdują się nasze pliki po kompilacji oraz nasza source mapa, dzięki której będzie możliwe debugowanie. Teraz musimy zhostować nasz plik index kropka H T M L. Zrobimy to za pomocą biblioteki H T T P Server, którą pokazałem w poprzednim odcinku. Użyjmy zatem komendy H T T P server. Jak widzisz, nasz serwer został wystawiony poprawnie. Teraz przejdźmy do przeglądarki i sprawdźmy, czy wszystko działa. Jak widzisz, po odwołaniu się do U R L-a localhost na porcie osiemdziesiąt osiemdziesiąt, a następnie do pliku index kropka H T M L, została nam wyświetlona nasza strona, czyli wszystko działa. Teraz przejdźmy do naszego edytora kodu i podłączmy nasz debugger. Aby podłączyć nasz debugger, musimy przejść do zakładki Debug, następnie dodać nową konfigurację i teraz wybierzmy Chrome. Pamiętaj jednak, że Chrome jest rozszerzeniem. Aby go zainstalować, musisz przejść do zakładki Extensions, a następnie wyszukać Debugger for Chrome. Dopiero po zainstalowaniu tego rozszerzenia będziesz miał dostęp do debugowania za pomocą przeglądarki Chrome. Wróćmy do naszego pliku launch kropka json. Teraz musimy podać nasz U R L. Nasz host oraz port się zgadza, natomiast chcemy tutaj się odwołać do naszego pliku index kropka H T M L. Teraz musimy dodać nową właściwość. Tą właściwością jest source map. Musi być ona ustawiona na true, tak jak Ci wcześniej wspomniałem, source maps umożliwiają debugowanie naszego kodu po kompilacji. Zapiszmy zatem nasz plik. Wybierzmy naszą konfigurację i odpalmy nasz debugger. Jak widzisz, nasz debugger został poprawnie uruchomiony. Nasza przeglądarka została automatycznie włączona i został tutaj schostowany nasz plik index kropka H T M L. Wróćmy zatem do naszego edytora kodu. Przejdźmy do naszego pliku main kropka T S i w linii dwudziestej siódmej ustawmy nasz breakpoint. Teraz wróćmy do naszej przeglądarki. Kliknijmy Add Numbers. Jak widzisz, dostaliśmy informację, że nasz kod został zastopowany w Visual Studio Code. Wróćmy zatem do naszego edytora kodu. Nasz kod został zastopowany w linii dwudziestej siódmej, czyli wszystko działa. Mam nadzieję, że w tym filmie wyjaśniłem Ci, jak możesz debugować kod TypeScript. Cały kod oraz config, który użyłem w tym filmie, będzie dostępny w opisie. Jeśli spodobał Ci się ten film, zapraszam Cię do lajkowania, subskrybowania i udostępniania moich filmów. Zapraszam Cię również na mój fanpage, do którego link znajdziesz w opisie. Dzięki za oglądanie, cześć!